Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj. Na bieżąco.
Z okazji 80. rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego zespół Małe TGD stworzył piosenkę Godzina W. Jej współautorką jest obecna w studiu Radia Warszawa Monika Mimi Wydrzyńska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak opowiadać dzieciom o tak strasznych wydarzeniach jak wojna, tragedia, śmierć, a to wszystko było obecne podczas Powstania Warszawskiego?
Bardzo trudne pytanie.
I trudna materia, z którą musiała się pani zmierzyć.
Myślę, że wielu rodziców czy pedagogów sobie to pytanie zadaje i wydaje mi się, że to właśnie pytanie zadali sobie pomysłodawcy, czyli Muzeum Powstania Warszawskiego, które poprosiło nas o tą piosenkę. Kiedy dostaliśmy pierwszego maila w tej sprawie, ja uznałam, że to jest pomysł absolutnie genialny i potrzebny, dlatego że opowiadanie dzieciom o takich trudnych wydarzeniach jest kłopotliwe i ten dobór słów i dobór narracji musi być tutaj bardzo przemyślany, ale jest ekstremalnie potrzebny. I ten projekt to jest, powiem szczerze, dla mnie jeden z najważniejszych projektów w tym roku. Długo się do tego przygotowaliśmy z Piotrem Nazarukiem, z którym tą piosenkę pisaliśmy. Przez wiele spotkań dyskutowaliśmy, jakich użyć słów, jaką wybrać oprawę muzyczną, jak zrobić to tak, żeby brzmiało nadal jak piosenka dziecięca, ale miało ten swój ciężar, miało przekazane te hasła klucze, które są kluczowe dla tej piosenki. I wydaje mi się, że ta piosenka, tak odpowiem trochę przewrotnie, ale wydaje mi się, że ta piosenka może być takim pierwszym krokiem do tej rozmowy. Ukryliśmy tam bardzo dużo wiedzy, staraliśmy się opowiedzieć to w jak najbardziej czytelny sposób, a też no, zapraszam do obejrzenia teledysku. On będzie, myślę, dobrym jakimś wprowadzeniem do tej rozmowy. Nie umiem do końca odpowiedzieć na to pytanie, nie mam też swoich dzieci, więc nie chcę tutaj stawać w roli jakiegoś mentora, ale jedno co wiem, to że trzeba o tych wydarzeniach mówić i trzeba dzieci wprowadzać w ten świat historii w taki sposób, jaki jest dostosowany do ich wieku, ale jak najwcześniej.
Wspomniała pani o teledysku, a w teledysku wystąpili powstańcy warszawscy Maria Kowalska, pseudonim Myszka, oraz Leszek Żukowski, pseudonim Antek. Czy dzieci podczas realizacji tego teledysku pytali, jak to było, czy jakaś taka międzypokoleniowa nić się nawiązała?
Praca nad tą piosenką z naszymi dziećmi, nawet teraz mam łzy w oczach, to dla mnie był prawdziwy też przewrót w jakimś obserwowaniu ich i naszych relacjach, bo już kiedy przynieśliśmy im pierwszy szkic tego utworu i opowiedzieliśmy, o czym jest piosenka, pytaliśmy, czy wiedzą, czym jest Godzina W, czym jest powstanie, dzieci bardzo się wzruszały, śpiewając ten tekst, co było dla mnie pierwszym znakiem, że ta piosenka może mieć taki dobry, mam znaczenie, emocjonalny i świadomy odbiór przez dzieci.
I kiedy przyjechaliśmy na plan teledysku, przygotowaliśmy dzieci, że tam spotkają się z prawdziwymi powstańcami. Dla nich to było ogromne przeżycie, mogli z nimi porozmawiać. Byli oczywiście ekstremalnie zawstydzeni i przejęci tą całą sytuacją, ale to była, no, myślę, niesamowita i bardzo rzadka okazja, żeby zderzyć, zetknąć, dotknąć historii tak naprawdę na żywo. Bardzo wzruszający moment dla nas cały czas na planie.
Przyznam, że my tutaj w redakcji, gdy po raz pierwszy odsłuchaliśmy tego utworu, też łzy się pojawiły, a to chyba pokazuje, że ten efekt finalny jest bardzo dobry. My oczywiście zaprezentujemy po naszej rozmowie po raz pierwszy na antenie Radia Warszawa utwór Godzina W Małego TGD. My często widzimy powstańców jako osoby starsze, ale oni podczas powstania byli dziećmi. Często dziećmi.
Tak, nastolatkami, bardzo młodymi ludźmi. To była pierwsza rzecz, która przyszła mi do głowy, kiedy mieliśmy pisać ten utwór. Jak pokazać dzieciom, że to byli zwykli ludzie, zwykłe dziewczyny i zwyczajni chłopcy, tacy jak my dzisiaj, którzy znaleźli się w tych okolicznościach, stanęli na wysokości zadania, wykazali się niesamowitą odwagą. O tym właśnie jest tekst tej piosenki. I to jest też taki trudny element do opowiadania dzieciom, jak młodego wieku powstańców często dotyczyła ta historia.
Jakie wartości chciała pani przekazać w tym utworze?
Tutaj odpowiedzią jest, to ciekawe, że cały czas odnoszę się do piosenki, ale ona zajęła nam wiele tygodni i staraliśmy się tam przekazać wszystko to, co nam najbardziej w tym temacie gra w sercach. I tam odpowiedzią jest bridge, zresztą cała Warszawa jest teraz obwieszona plakatami z tym hasłem W jak wolność, W jak ważne, W jak wyzwanie dla odważnych, W jak wspólnota, W jak wiara, W jak walcząca Warszawa. Bardzo się wzruszyliśmy, kiedy pierwszy raz odśpiewaliśmy sami z Piotrkiem ten fragment. I dla mnie te i nie tylko inne na W wartości, które warto dzieciom dzisiaj przekazywać też w tym temacie, to poczucie wspólnoty, to jednoczenie się, to bycie razem, które dzisiaj jest tak rzadkie, to wydaje mi się najważniejsze w tym temacie.
To taka, wydawałoby się, dziecięca wyliczanka obecna w tym utworze, więc nie zawsze ze smutkiem na ustach trzeba o Powstaniu Warszawskim opowiadać.
Wydaje mi się, że nie zawsze ze smutkiem na ustach trzeba o wszystkim opowiadać i o tym jest muzyka dziecięca i dlatego jest takim wyzwaniem, bo tutaj nie możemy pójść w jakiś patos i szukanie jakichś wyszukanych metafor i udawanie, że gdzieś za tym pięknym wierszem jest właśnie ta treść, szukanie tych interpretacji. Tutaj trzeba być bardzo w punkt, bardzo dosłownym. To musi być bardzo proste w swoim przekazie. I myślę, że ta piosenka też koresponduje z resztą naszej twórczości, która często niesie ze sobą ciężkość. Niech się ściemnia za oknami, ale nigdy między nami. To są takie bardzo proste, proste rzeczy, które my w piosenkach przemycamy, czy o relacjach z rodzicami, I tutaj było podobnie, że staraliśmy się, żeby mimo tej gładkiej oprawy dla dzieci, która wpisuje się w naszą twórczość i w to, czego dzieci dzisiaj słuchają, ten ciężar został zachowany.
Choć te najpopularniejsze utwory Małego TGD, no Góry do góry, no to już klasyk wręcz, no to są takie utwory, przy których dobrze się bawimy, szalejemy wręcz.
Bardzo dziękujemy. Obserwujemy to na koncertach <laughs> również. Tak, bo też wydaje mi się, że w byciu dzieckiem to jest właśnie mieszanka poznawania świata, uczenia się nowych rzeczy i tej naturalności szaleństwa i ekspresji. I tego dzieciom oczywiście nie chcemy zabierać. I wydaje mi się, że to jest też sukcesem Małego TGD, że on jest po prostu, to jest muzyka dziecięca, której naprawdę bardzo brakuje, bo to pozwolenie dzieciom być dziećmi i przygotowanie też dla nich takiego muzycznie materiału dziecięcego nie jest łatwe, bo dzieci teraz słuchają muzyki, której słuchają dorośli, nie zawsze nawet dostosowanej do ich wieku, po prostu chcą słuchać tego, czego już słuchają nastolatki i dorośli. Zresztą tak się stało też przez te wszystkie platformy, przez które docierają do nich te utwory. Więc dla nas to tworzenie muzyki dziecięcej, w której teksty są dostosowane do ich wieku, te wartości przekazywane są przemyślane, każda piosenka ma jakąś puentę. Nawet Góry do góry jednak mówi o przeskakiwaniu gór i o tym, że dziecięca wiara może te góry przenosić.
Jeszcze trochę w oderwaniu od utworu, który dominuje dzisiaj w naszej rozmowie. Małe TGD to jeden z projektów, w których bierze pani udział, ale czy nie ma pani takiego wrażenia, że tkwi pani w miejscu, bo jednak dzieci dorastają, zmieniają się, skład Małego TGD się zmienia i trzeba cały czas pracować od nowa, od nowa, zaczynać od tego samego momentu.
Właśnie wręcz przeciwnie. Cały czas mam poczucie ogromnego rozwoju i powiem szczerze, że zawsze kiedy ja pracuję jako trener wokalny i jako songwriterka, pieśniopisarka, tak bym powiedziała, piosenkopisarka z bardzo wieloma polskimi artystami, dorosłymi artystami. Małe TGD to jest jedyny projekt dziecięcy, dla którego piszę obecnie. I często w wywiadach na ten temat pytają mnie, no jak to jest z tą pracą z dziećmi, co to pani daje, dlaczego się pani na to decyduje? To właśnie to jest moje miejsce rozwoju, dlatego że naprawdę napisanie dobrej piosenki dla dzieci to jest zdecydowanie największe wyzwanie w całej mojej twórczości. I czuję tutaj, że też znajdujemy jakieś takie nowe punkty dotarcia. I Mały TGD jest szczególnym projektem, bo my się od tych dzieci odbijamy, my się z nimi spotykamy regularnie, prowadzimy szkółkę TGD, czyli zajęcia dla dzieci raz w tygodniu w Warszawie i w różnych miejscach Polski. Już takie otwarte, mamy w Warszawie ponad 150 dzieci, więc my te tematy na piosenki, to jak z nimi pracować i jak jeszcze lepiej prowadzić te zajęcia, jak jeszcze skuteczniej, jak właśnie mieć lepsze dotarcie, my sobie to, tak brzydko powiem, ćwiczymy na żywym materiale, to znaczy po prostu obcujemy z dziećmi, staramy się z nimi jak najwięcej rozmawiać. I tak pojawiają się zazwyczaj pomysły na piosenki, kiedy się z nimi modlimy, czy po prostu rozmawiamy.
Małe TGD wystąpi jutro w Parku Wolności w Muzeum Powstania Warszawskiego. Między innymi podczas tego koncertu premiera utworu Godzina W, premierowe wykonanie na żywo. Jakie to będzie wydarzenie? Czy to będzie wydarzenie wpisujące się w obchody 80. rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego, czy to po prostu będzie dobra zabawa z małym TGD?
Zdecydowanie myślę, że to będzie wydarzenie wpisujące się w te obchody. I też powiem szczerze, że ja jestem zawsze pełna podziwu dla takiego szerokiego spojrzenia ze strony organizatorów, instytucji, które szukają właśnie tych różnych punktów dotarcia i zaproszenie dzieci na dziedziniec muzeum, które będą mogły też zobaczyć dużo więcej niż tylko nasz koncert tego dnia. Myślę, że też to szczególne miejsce i ta premiera tej piosenki, mam nadzieję, staną się pretekstem do bardzo wielu rozmów w domu. I taka rzecz, która najbardziej mnie wzrusza, poza tymi pozytywnymi, tak jak od was, komentarzami na temat tej piosenki, czy komentarzami, które są w internecie, to kiedy słyszę od rodziców dzieci, czy dostajemy wiadomości, że wczoraj cały wieczór oglądaliśmy różne materiały archiwalne, wczoraj cały wieczór czytaliśmy książkę na temat powstania, wczoraj musieliśmy sami się dokształcać, żeby opowiedzieć więcej dzieciom, bo były takie ciekawe. Już mamy kupione bilety, bo chcemy właśnie odwiedzić jakieś miejsca. To jest dla nas niezwykle bardzo potrzebne i serdecznie Państwa zapraszamy na nasz jutrzejszy koncert. Będzie też wesoło, będzie można z dzieciakami poskakać, ale będzie też poważnie i będziemy mogli też być razem.
To przedpremierowo, ale premierowo w Radiu Warszawa. Wysłuchajmy utworu Godzina W. Współautorka tego utworu Monika Mimi Wydrzyńska była w naszym studiu. Małe TGD, Godzina W. Bardzo dziękuję za obecność w studiu.
Bardzo dziękuję.